Hejka kochani, witam was. Dzisiaj jest yy, kolejny odcinek, więc zapraszam do oglądania. Dzisiaj chciałabym dobić co najmniej siódmy level, choćby dlatego, że może wejdzie V I P. No. Yy, to napiszę, że nagrywam. Okej, i tak, mam nadzieję, że będzie dzisiaj ten siódmy chociaż level. Jakby ktoś może chciał. O, fajnie. Właśnie to miałam powiedzieć. Zapraszam do znajomych. Dla mnie nie ma takiego czegoś jak ograniczenie znajomych w tym, że chociażby jest, nie wiem, czwarty level, to on nie przyjmuje, tak? Nie, dla mnie nie będzie takiego czegoś i nie ma, ponieważ ja nie zamierzam yy, robić na złość tym, którzy nie potrafią dobić któregoś tam levelu. Więc wiecie. I sorry, że są takie lagi. No i pozdrawiam y, taką jak niebieska panienka sto dwadzieścia pięć. No. To tyle. Mm. Na razie. Dzisiaj naprawdę chciałabym dobić ten siódmy level i dlatego no nie wiem. Nie wiem, czy ona to do mnie napisała, ale jestem. Na, pozdrawiam Natka X D dwa tysiące siedem trzy. Nie wiem, jak to się dzieje. Pisze. Nie odpisuję, bo jest za duży. Lagi są za duże, no. I, ale pozdrawiam tak y, Lolopec dwanaście małpa i pozdrawiam Ziomu piętnaście k. No. I nie wiem to, czy też on nie do mnie to napisała, ale pozdrawiam też takie ktoś jak Rap Monster Serduszko. No. No, to ja się chyba stąd wynoszę. I dzisiaj będzie głosowanie. Może dam kogoś grafa. Nie wiem, losuję kogoś pierwszego od brzegu. Zamykam kamerkę i który dzisiaj jest? Dzisiaj jest siedemnasty, więc pozdrawiam kogoś siedemnastego liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Jemu dam grafa. I pozdrawiam jeszcze raz ziomu piętnaście k.
Jakby co. Ta zaraz nagrywa, więc też pozdrawiam tą Smile Serce Serce X D. No ja cały czas siedzę tutaj. Więc... Dobra, odbiorę mój fame. Mam jeden, co prawda. I chciałabym pozdrowić jeszcze jedną dziewczynę. Więc od razu mówię, że bardzo bym chciała dzisiaj coś yy, zrobić. W sensie takiego, o to mi chodzi, że coś takiego jak, nie wiem, siódmy level i coś, no wiecie, o co chodzi. Dzisiaj będzie dość długi filmik, więc albo będzie mm, długi filmik, albo krótki, nie wiem. Mm, Dzisiaj trochę sobie hajsu zarobię, żeby mieć co najmniej czterysta kasy. Yy, więc muszę poznajdywać trochę zwierzaków, bo to jest mój sposób mm, na zarabianie hajsu. Pozdrawiam, zaraz wam powiem, jak ten ktoś się nazywa. Swet y, U P P P. No. No to pozdrawiam Swet U P P P. Sorki, muszę podłączyć ładowarkę, zaraz wracam. I dzisiaj chcę pozdrowić taką oto dziewczynę, bardzo ją lubię, to jest Fioletka. No, więc zachęcam dla zrobienia coś dla niej, jest super. No i tyle. Jeśli dzisiaj będę miała tego V I P-a, to mam nadzieję, że dobiję, dlatego zobaczymy jedną rzecz. No to tak, jest już pięć tysięcy, zostań V I P na siedem dni. Potem jest zostaw, zostań V I P na pięćdziesiąt dni. To już jest dwadzieścia pięć tysięcy i to już jest sporo. I tak, y, posiada jeden zwierzaków lub boni pięćset. Posiadaj użytkownika ponad trzy miesiące. Ja jeszcze <laughs> miesiąc nie posiadam, więc sorki. Zaloguj się na stronie Movie Star Planet każdego dnia przez czternaście dni. Wczoraj odebrałam nagrodę. Nie wiem po co. Zaloguj się na stronie M S P każdego dnia przez siedem dni. Wczoraj właśnie oglądałam. I sorki, bo ja to konto niedawno założyłam. Już mam szósty level i to mi się bardzo podoba. Dziękuję wam. Yy, wygraj pięćset Star Coins w kole fortuny. To już prawie. I dołącz do pier pięć, pier, pier, Jezus, pięć gier Movie Star Planet.
Ja od razu wam mówię, że mam taki mały, fajny sposób. No, już chyba wiecie, jaki sposób. Tak, niczego teraz nie będę odbierać yy, i kupię Bostera i wtedy będę odbierać. Moim zdaniem tak się najszybciej zarabia i tak jest najfajniej. No i właśnie jak to zrobię, to mam nadzieję, że będzie można. Tak, jeśli chodzi o pozdro, to niech sobie będzie pozdro. Sorry, że robi się z tego taki inny filmik. Ja nie pamiętam, jak to się nazywało, to jakoś tam to nazywałam. Co kupię, jak będę V I P, tylko że to jest w skrótach. Jezu, sorki, ale ja się już w tym trochę gubię. Jeśli chodzi o pozdro, ja wątpię, że komuś pozdro dam, bo to według mnie jest za dużo diamentów, ale zorganizowałam ten konkurs yy, z moją siostrą, więc albo jej, albo mi dajcie pozdro. Ja wtedy kupię yy, całą listę życzeń pierwszej osoby, która da pozdro, więc yy, naprawdę opłaca się. To jest moja siostra, nazywa się Iga Ila Kasia, jakby ktoś nie wiedział. Ona jest trochę mała, bo ma siedem lat, jakby co. Ale powiem wam, że jest fajna i warto się z nią zapoznać, bo naprawdę opłaca się moim zdaniem. Okej, mam nadzieję, że to na tyle. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich, którzy są dostępni, czyli Swet, Up, Swet, Up, P, P. Dobra, ja tego nie umiem czytać. Smile, serduszko, serduszko, serduszko i jeszcze chyba jest serduszko, dobra, nie pamiętam. I Lolopec dwanaście małpa. Pixie Star nie będę pozdrawiać, bo moim zdaniem jest to mega głupota. No, waszym pewnie też. No, to dzięki za oglądanie, na razie.